Hejka widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym filmie witam was w Wordwall. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Wiem, że Wordwall był niedawno, ale skoro mam luźny czas, wiecie, jest jeszcze zima, to chciałbym tak trochę do tego mniej więcej jakoś dowiązać. Jest 11:02. Dzisiaj będzie anagram, czyli właśnie ułóż prawidłowo litery nie o święta. No i zaczynamy. No to R, N, I, F, R. Renifer. Podobne ostatnio nagrywałem. S, W, I, E, T, T, Y, M, I, K, O, A, I. Też patrzę czasami widzowie za okno, bo mają dzisiaj zakupy do nas przyjechać. W, I, N, I, S. Więc dlatego szybko dzisiaj troszkę. 40 kwiatów. Wow. J, M, I, O, A. Jemioła. Jak się topi jemiołę, to znaczy, że się żegna zimę. E, L, F. Elf. Dzisiaj mi w tym idzie znacznie szybciej do czasu. S, A, N, I, E. Sanie, dobra. Okej, sanie. P, R, E, Z, N, T. Prezent. B, O, M, B, K, K, A. Na choinkę. O, właśnie. H, O, I, N, K, A. Plus 14 punktów. I ostatnie. F, A, I, R, W, E, R, K, I. Na Sylwestra. No i dobra, widzowie, tutaj miałem wszystko dobrze. Okej. No to idziemy. No niech będzie. Użyj litery, by powstał wyraz. Miejmy to za sobą, chociaż że nie lubię kotów, no ale K, O, T, E, K, kotek. Skoczył przez płotek i sobie coś zrobił. O, K, O. Znaczy koty sobie rzadko sobie coś robią, bo one zawsze na cztery łapy spadają.
S, O, K, I. Soki. Tymbargi. Wszystkie nie piłem. Wszystkie te smaki piłem. U, L, E. Mhm. Rak, nieborak. O, tego za 5 więcej niż wcześniej. F, O, K, A. Dzisiaj mam Merlina. Na dywanie może widzieliście, może nie. O matko. K, C, W, O, R, E, K, worek, dobra, okej. F, O, T, L, fotel, no. K, O, W, O. Od roweru. Bo widać szprycy. K, L, O, C, K, I. B, L, O, K. F, A, R, B, Y. Do malowania. D, O, M, E, K, E, K. Plus 5. I przedostatnie J, A, J, K, A. S, T, A, T, E, K. Statek. Dobra, tutaj też wszystko dobrze. 124, o, 2,23 na prawie. Anagram jeszcze jakiś kolejny. Tutaj widzę jedzenie po angielsku, to wolę nie. O, czasowniki past simple. Zobaczymy. Byłem. I was. I was. Byłem. 50? O matko. Miałem I had. No zobaczymy. Past simple. I. O matko. B. O. U. H. G. T. H. T. I bought.
I, E, A, ate. I ate. Zjadłem. I, D, R, ang. I drink. No w sumie racja, wypiłem. I drink. I fro, G, I forgot. Zapomniałem. <clears throat> 50 to jest mój rekord. I won. Wygrałem. I grałem. P, L, E, P, L, A, N, D, E, I played, played. Grałem. I F, E, L, felt. Czułem. Upadłem. I F, A, L, L, I fail. I chciałem. Tutaj strzelamy. A, N, E, T, E, I wanted. Tu potem będzie jeszcze chyba gdzieś apostrof. No ale dobra. Potrzebowałem, no to I, N, I needing, needed, needn't. Widziałem I saw, jakoś tak, no. Czytałem I read, I read, czytałem. Pisałem I wrote. I walczyłem. Fought. Walczyłem. I znalazłem. Found.
Oglądałem. I W A T E watched. I watched. I booked. Zarezerwowałem to, bo teraz zmieniłem. I hanged. I hanged. Zmieniłem. Mieszałem. I mixed. Lubiałem. I liked. I like it. No w sumie racja, I like it. Zacząłem. I started. I started. Próbowałem. Ciekawe, czemu zawsze się zaczyna to od I. Bo w sumie to past simple. Three dead. Three dead. Skończyłem. I fin I S H ed. Finished. Już mam trochę dość, a to dopiero 26. Pracowałem. I worked. I worked. Pracowałem. 27. Tańczyłem. I D E D A N C E. I danced. Tańczyłem. Chodziłem. I went. I went. Doskonale. Biegałem. I run. I run. I 30, widzowie. Dałem I give. I give. Robiłem. I did. Jeszcze jest didn't. Powiedziałem I S A it. Said.
Opowiedziałem. I told. 34. I to ok ta I took. 35. O matko, zrozumiałem. I Co jest? I U N S Und Undes Under so Unders Underst od Understood. Długi wyraz, widzowie. Myślałem I T H O G T H O U G T H H Thought. Czytałem I R E A read. No widzowie, trochę już tak ciężko idzie. I Nie, tutaj już strzelam. Listen. W sumie listened, bo listen. Dobra. Odwiedziłem I. Dobra, tutaj też trochę strzelam. Wistide, Wistide. O, 222. Widzicie? Akurat. Spojrzałem. I look at, look at. Jeszcze 10, widzowie. I czekam. No, merś. W, what, I, E, white, whited.
Tańczyłem, przecież to było. D, A, N, C, E, danced. Pewnie gra sprawdza, czy pamiętam. Leciałem I, F, L, F, flef. 44. Śpiewałem I, S, A, N, K. I sang. 45. I, D, R, F, dref. 46. Spałem I, S, L, E, P, slept. 47. Uczyłem się I, L, E, R, N, T. I learned Merlin. No. Menu, poczekaj. Uczyłem kogoś. I, T, H, U, T, T, A, U, G, H, T. Taught. Uczyłem kogoś. 49. Ukradłem I, L, S, T, O, L, I stole. I 50, widzowie. Sprzedałem I sold, I sold. No i dotarliśmy, widzowie. Gra ukończona. 289, czas 11. Ile to się nagrywa? No, 17 minut, to zrobimy jeszcze jedno ćwiczonko. Kociak był. Nazwę emocji po angielsku to nie, bo był angielski. O, to niech będzie to, zobaczymy, ile tutaj tego jest. O. 7. B, A, N, A, N, E, K. Żeby też było trochę związane ze świętami, które już w sumie minęły się. O matko. L, A, N, Y, P, O, N, I, E, D, Z, Z, I, A, W, E, K. Lany poniedziałki, jeszcze jest Prima Aprilis. Si, W, I, E, C, O, N, K, A. Święconka. I to już będzie ostatnie.
My. Co tu będzie? M, A, Ż, M, A, Z, U, R, E, K. Mazurek, okej. Już Mary zaraz. K, U, R, Cz, O. Kurcząk. Kurczak, dobra, kurczak. <laughs> Kurcząk. <laughs> Kurczak. W, I, L, K, A, N, O, C. Już Meruś, już Wielkanoc. Dobra, i ostatnie. P, A, L, M, A. Palma. Dobra, widzowie, było 222, w poprzednim tu 104 mam. Znaczy nie tutaj było 104, tylko indziej indziej. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz, a my się widzowie widzimy jutro w kolejnym odcinku, więc hej widzowie, do jutra.